Witajcie kochani na Wdzięcznym Sercu. Dzisiaj podzielę się z Wami moim sposobem na zmianę myślenia. I jest to naprawdę fajny sposób, ponieważ dzięki niemu możecie od razu już z samego rana wejść w nowy dzień z pozytywnym myśleniem. Czyli działamy profilaktycznie, nie ratujemy się dopiero wtedy, kiedy już jesteśmy solidnie atakowani przez negatywne myśli, tylko działamy zawczasu. No to co? Zapraszam i od razu zaczynamy. Od razu powiem Wam, na czym polega mój sposób, a potem dajcie mi chwilę, żebym na spokojnie mogła wytłumaczyć Wam, dlaczego właśnie ta metoda okazała się u mnie tak skuteczna. A więc moim sposobem jest rozpoczęcie dnia od modlitwy. I uwaga! Jeżeli wydaje Wam się, że gdzieś już o tym słyszeliście i chyba czas wyłączyć ten odcinek, naprawdę dajcie mi chwilę, a dokładnie podzielę się z Wami moim świadectwem i tym, dlaczego i w ogóle w jaki sposób doszłam do tego, że właśnie ta metoda jest tak pomocna. Chodzi tutaj o modlitwę naprawdę z samego rana, czyli u mnie wygląda to w ten sposób, że otwieram oczy, kilka sekund poleżę jeszcze w łóżku, po czym od razu klękam na dywaniku przy łóżku i zaczynam się modlić. Wiadomo, że rano czasami różne rzeczy naglą, więc ta modlitwa może od razu nie będzie jakaś długa. Wystarczy naprawdę kilka minut, dokończycie potem, ale żeby po prostu ta pierwsza czynność, jaką wykonacie po przebudzeniu, to była właśnie rozmowa z Panem Bogiem. W czym to Wam pomoże? Sprawi to, że od razu odpowiednio ustalicie priorytety na nowy dzień. Czyli jeżeli jesteście osobami wierzącymi, to i uważacie, że Pan Bóg jest w Waszym życiu na pierwszym miejscu, to rzeczywiście w tym nowym dniu również ustawcie go na pierwszym miejscu i niech to On będzie pierwszą osobą, z którą porozmawiacie. Niech to Jego moc będzie tą pierwszą siłą, która będzie na Was oddziaływała. Dlaczego to jest takie ważne, żeby to naprawdę była pierwsza czynność przed jedzeniem, poranną toaletą, ubraniem, gdzie wcześniej naprawdę najpierw to wszystko robiłam, a potem się modliłam. Dlatego to jest tak ważne, żeby odwrócić kolejność, by wyposażyć się w Bożą moc jeszcze zanim zdążycie być atakowani przez po prostu złego, który na różne sposoby będzie Was kusił. Jeszcze zanim dojdą do Was różne negatywne myśli, które miewaliście w poprzednich dniach, jeszcze zanim dojdzie do Was to, ile różnych rzeczy musicie dzisiaj zrobić, zanim zaczniecie to planować, zanim zaczniecie zastanawiać się, jak to zrobić i jak zdążycie w czasie, zanim to wszystko do Was dojdzie, do Waszych serc i przede wszystkim do Waszych umysłów, to żeby pierwsze co włożyć w swoją głowę Boże myśli. I wtedy tak ubrani w Bożą moc, wyposażeni w Boże myśli, możecie Z odwagą stawiać czoła tym wszystkim trudnościom, które będą do Was napływały w ciągu dnia. Tak jak już wspomniałam, rzeczywiście starałam się modlić zawsze rano i to godzinę dziennie. Ci, którzy są ze mną tutaj dłużej, to wiedzą, że robię to już od prawie 3 lat i przynosi to wielkie efekty. Postanowiłam to robić dlatego, że miałam wiele pytań do Pana Boga i w pewnym momencie stwierdziłam, że ja tyle od Niego oczekuję, o tyle rzeczy Go pytam, a najzwyczajniej w świecie nie daję Jemu przestrzeni, w której On będzie mógł do mnie mówić i będzie mógł działać. I w ogóle, że jak ja mam Go usłyszeć, jak ja z Nim nie rozmawiam. Ja zawsze raczej modliłam się tyle, żeby mieć spokojne sumienie, żeby wypowiedzieć to, co chcę wypowiedzieć, a nie dawałam Panu Bogu mówić i działać podczas tej modlitwy. Bo zawsze jednak robiłam to z pewną niecierpliwością, z pośpiechem, odliczając do końca. Teraz, kiedy z góry sobie dałam na to godzinę, to bardzo mi to pomogło, ale to jest poboczny temat. Tak więc to jest w ogóle jakiś mój kolejny krok w rozwoju swojej wiary, którym chcę dzisiaj się z Wami podzielić, dlatego że wydawałoby się, że już wszystko jest okej, że przecież codziennie się modlę, że jest to aż godzina, że zaczynam dzień z Panem Bogiem, a tu okazuje się, że tak naprawdę wcale tak do końca z Nim tego dnia nie zaczynałam. Bo jeżeli w międzyczasie, po przebudzeniu zdążyłam zjeść śniadanie, ubrać się, pomalować, zajrzeć w telefon, odczytać wiadomości, zacząć planować ten dzień, to wpuściłam już do swojej głowy i do swojego serca tyle różnych bodźców, że potem bardzo trudno było nasiąknąć Bożą obecnością, przyjąć od Boga Boże myśli, dlatego że już miałam zapchaną głowę mnóstwem światowych spraw. I teraz odgruzowywać to i jakoś podczas modlitwy wyrzucać te brzydkie rzeczy i wprowadzać Bożą obecność, to już było bardzo trudne. I potem kończyło się to tym, że nieraz tą godzinę modlitwy przesiedziałam, bo ja się nie mogłam skupić. Ja ciągle przyłapywałam siebie na tym, że się rozkojarzałam. Właśnie dlatego, że zdążyłam jeszcze przed porannym spotkaniem z Panem Bogiem wpuścić już świat do mojej głowy. A ja mam jako pierwszego wpuścić Jego. Dlatego to jest tak ważne, żeby naprawdę pierwszą rzeczą, którą zrobisz po przebudzeniu, była właśnie modlitwa. Żebyś od razu Jego wpuścił, jeszcze zanim zaczniesz myśleć po swojemu i wtedy rzeczywiście będziesz miał te pozytywne myśli od samego rana, o których wspomniałam na samym początku. No to co, kochani, naprawdę z całego serca zachęcam Was, żebyście również w swoim życiu na własnej skórze, a właściwie na własnym sercu przetestowali ten mój sposób i dali znać w komentarzach, czy rzeczywiście na Was to też tak dobrze podziałało.
Ale wierzę, że jeżeli ktoś zrobi to naprawdę z przekonaniem i z pragnieniem, by od rana mieć Pana Boga na pierwszym miejscu, by od rana żyć Bożymi myślami, to rzeczywiście przyniesie to pożądane efekty. Tak więc, kochani, powodzenia. Na końcu się jeszcze pomódlmy i zaraz się żegnamy. Panie Boże, prosimy Ciebie dzisiaj o to, żebyś naprawdę był na pierwszym miejscu w naszym życiu. Żebyś od samego rana królował, triumfował, byśmy od samego rana oddawali Tobie chwałę. Prosimy Ciebie, Panie Boże, żebyśmy właśnie poprzez tą poranną modlitwę, jako tą pierwszą czynność po przebudzeniu, uczyli się stawiać Ciebie na pierwszym miejscu. Prosimy Ciebie, przychodź, Duchu Święty, do tej modlitwy, spraw, byśmy napełniali się podczas niej Bożą obecnością, Bożymi myślami i Bożą mocą. Niech tak się stanie w Twoje święte imię. Amen. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się już w następnym odcinku. No i dla tych, którzy chcą przetestować ten sposób, życzę powodzenia.